Tą skrzynkę za mną, co widzicie, w środku znajduje się dmuchawa i sterownik od oczyszczalni ścieków. Tutaj widzicie, mam zakopany zbiornik. No i w tym roku zaczęły mi się awarie. Bunia, co tam, misiaczku? Co tam robisz? Dzisiaj Wam opowiem trochę o przydomowej oczyszczalni ścieków, jakie ja mam problemy i doświadczenia po kilkuletnim użytkowaniu jej. Została ona zamontowana jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W tej chwili mamy dwudziesty czwarty rok. Jeśli chodzi o samą usługę i przejście procesu tutaj podpisywania dokumentów o, o wykonanie przy tej przydomowej oczyszczalni ścieków, nie było żadnych problemów. Firma przyjechała, zamontowała, yy, uruchomiła, yy, więc tu wszystko elegancko yy, grało. Po, po paru miesiącach, gdy się wprowadziliśmy i zaczęliśmy użytkować, zaczęły się problemy. Problemy mianowicie się zaczęły z pianą wydobywającą się z przydomowej oczyszczalni ścieków. Takie zjawisko jest zjawiskiem naturalnym, zwłaszcza przy rozruchu przydomowej oczyszczalni ścieków. Może takie coś występować. Tylko u nas był taki problem, że to było nadmierne i problemem było to, że ta piana wydostawała się poza zbiornik, podnosząc przy okazji dekiel od przydomowej oczyszczalni ścieków. Więc no tu był na tyle problem, że no ten dekiel potrafiło ściągnąć ze zbiornika. No i wychodząc rano widziałem no po prostu przed sobą pełno piany, więc no tutaj ewidentny tutaj był jakiś problem. Zacząłem wzywać serwis, serwisant przyjeżdżał, sprawdzał tam i różne jakieś tam próby robił i dosypywał tam jakichś yy, środków. Serwisant tak naprawdę sam nie wiedział, co jest przyczyną. Przyjeżdżał tam kilkukrotnie. Yy, mówiono nam, że stosujemy nieodpowiednie proszki, płyny, no i takie tam inne rzeczy właśnie. Zaczęliśmy odstawiać wszystko, nawet nie robiliśmy prań tam przez parę dni, żeby to zobaczyć, co się dzieje. Ale jak się okazało, to nie było to przyczyną mm, nadal i nawet nie wiadomo, w jakim momencie ta piana powstawała. Nieraz robiliśmy pranie, zdarzało się, że zrobiliśmy kilka prań nawet pod rząd i nic się nie działo. Zdarzało się tak, że nie wstawiliśmy ani jednej pralki, a mimo to piana wychodziła. Po pewnym czasie to ustąpiło i przydomowa oczyszczalnia ścieków zaczęła pracować prawidłowo. Kolejnym problemem, jaki powstał podczas użytkowania, to był problem zawieszającego się pływaka. Pływak, gdyby ustawiony do góry, to ta kulka powinna się przemieścić tam na taki stycznik i, i dać impuls do sterownika, że jest pływak w pozycji max, czyli przepełnienia, no i powinno tam się odbywać odpompowywanie ścieku. U mnie to nie zawsze działało, były problemy z tym.
Potem sam też to trochę doszedłem do tego, że zauważyłem, że ten pływak trochę musiałem go przestawić, żeby on był w innej pozycji i no i zaczęło to funkcjonować, tak? Z tym sobie akurat jakoś tam poradziłem. Potem następny problem, jaki miałem, to spalenie sterownika. Nie było to jednak przyczyną samego urządzenia, ponieważ w tym czasie spaliły mi się te sterowniki od, podłog-, od ogrzewania podłogowego. Było to problemem z przepięciami w domu. Mimo to, że i sterownik od przydomowej oczyszczalni ścieków i sterowniki od podłogówki mają swoje bezpieczniki, to bezpieczniki były całe, a urządzenia były spalone. Więc no tutaj nie zawsze to yy, zabezpiecza nas w stu procentach. Yy, tu akurat miałem szczęście, bo był ten sterownik jeszcze na gwarancji. Yy, zadzwoniłem do serwis, powiedziałem, o co się stało. Przyjechali bez problemu, wymienili na koszt firmy, nic nie płaciłem za tą usługę. Czyli tutaj pod względem tego y, serwisu, wzywania na przykład, czy tam pomocy jakiejś udzielanej przez firmę, to tu jest na duży plus. Warto szukać takich firm, które są blisko nas zawsze, tak? Wtedy jest mniej problematyczne, jeśli chodzi o, o serwisowanie. Te problemy wszystkie były rozwiązane i po paru latach, czyli do tego roku, dokładnie do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, powstała kolejna awaria z pływakiem. Wezwałem serwis, serwis już był pogwarancyjny, no bo to już minęło kilka lat, więc to już na gwarancji nie było. Serwis przyjechał, zdiagnozowali co, że jest do wymiany pływak, wymienili na nowy pływak i yy, od razu usprawnili to, zamontowali też takie ramię sztywne, gdzie ten pływak jest przymocowany do tego ramienia sztywnego i jest tutaj wyeliminowany ten, y, ten błąd tego zawieszania się tego pływaka, tak? On tutaj jest w odpowiedniej pozycji na sztywno i on tylko się podnosi góra, dół, góra, dół i tu nie ma problemu tego, że on się lekko przechyli na bok czy coś i ta kulka gdzieś tam się sklinuje i nie zadziała nam. W zbiorniku z boku jest przymocowana taka kostka yy, z całym okablowaniem. To było rozebrane, bo no było trzeba tą pompę wymienić, to było trzeba tam odłączyć, bo wymieniali wszystkie złączki Wago i masą uszczelniającą całą tą puszkę wypełnili, tak żeby tam wilgoć też się nie dostawała. Co na początku to nie było zrobione, więc tutaj no mały minusik, że na początku firma tego nie robiła, ale wiadomo, że no niektóre rzeczy w trakcie wychodzą i potem to się usprawnia. I ta usługa już była odpłatna, no musiałem zapłacić za pływak, za to ramię, musiałem zapłacić za dojazd serwisantów, musiałem za godzinę roboczą serwisantów zapłacić, więc no cała ta naprawa wyszła czterysta siedemdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt pięć groszy brutto. No i miałem spokój przez około trzy miesiące. Trzy miesiące minęły, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Serwisant musiał ponownie przyjechać. Jak się okazało, yy, niestety pływak, który został wymieniony, był wadliwy. Musiał ponownie wymienić ten sam pływak, który był wymieniony kilka miesięcy wcześniej. Więc tutaj nie zapłaciłem za usługę nic, zero. I tak to właśnie wygląda do dnia dzisiejszego sytuacja z przydomową oczyszczalnią ścieków.
Uczucia mam trochę mieszane, bo z jednej strony tak naprawdę takie poważniejsze awarie były tylko dwie z przyczyn samego produktu, tak? No bo spalenie sterownika nie liczę, no bo to były przyczyny energetyczne, były przeciążenia prądu, a tak naprawdę awaria pływaka pierwsza i awaria pływaka druga, no to był, były problemy techniczne z przyczyn sprzętu producenta. No to tak naprawdę tutaj tylko dwie awarie miałem i to było po czterech latach, ale w międzyczasie no zdarzały się te zawieszanie tego pływaka, chociaż teraz już przy tych nowych oczyszczaniach ścieków, jeśli Państwo będą zakładać, to tego nie powinno być, bo powinno być to ramię założone sztywne, więc na to zwróćcie uwagę, czy montują na takim ramieniu. I problem z tą pianą na początku był denerwujący, yy, więc no tu mam takie trochę mieszane uczucia, ponieważ nie było tych awarii jakichś poważnych dużo, ale były co chwilę jakieś takie pierdółki, które człowieka denerwowały i po prostu było trzeba chodzić co chwilę i patrzeć i sprawdzać, co chwilę ten dekiel ściągać i zobaczyć, co, patrzeć, co tam się dzieje, tak? Mam nadzieję, że teraz już to wszystko minie, bo odkąd został wymieniony ten pływak na tym ramieniu, tak naprawdę jakieś tam drobne usterki czy coś minęły, bo ten pływak już się nie zawieszał, nie, nie miał prawa, on po prostu był uszkodzony w tej chwili i, i po prostu miał znowu kolejną awarię, tak? Teraz został wymieniony inny, z innej partii pływak, więc zobaczymy, czy zda to egzamin. Więc uczucia są mieszane, yy, tym bardziej, że obok tutaj teściu ma yy, też przydomową oczyszczalnię ścieków, tylko że on ma starego typu, trzykomorową. I tak naprawdę w tej przydomowej oczyszczalni ścieków tam nie ma mm, żadnych mechanizmów, nie ma żadnych sterowników. Jedynie co jest, to jest tylko dmuchawa i jest y, też pompa, ale w osobnym zbiorniku, na drugim końcu podwórku tak naprawdę, y, jest pompa, która odpompowuje już oczyszczony ściek. No i od parunastu lat nie było tutaj ani jednej awarii. Ani jednej awarii. Ani się pływak nie zawiesił, ani nie było problemu ze sterownikiem, no bo nie ma sterownika, więc tam nie ma co się psuć. Więc ja, gdybym teraz zakładał drugi raz taką przydomową oczyszczalnię ścieków, to nie wiem, czy nie szedłbym w kierunku, nie wiem, czy w ogóle jeszcze produkują takie, to bym szedł w kierunku trzech, trzech komorowych, nie jednokomorowych. Po prostu pod tym względem, żeby było jak najmniej elektroniki, jak najmniej tych wszystkich rzeczy, które mogą się psuć. Najważniejsza to jest prostota moim zdaniem i im mniej mamy elementów w danym urządzeniu, nieważne czy to jest przydomowe oczyszczanie ścieków, czy coś innego, tym yy, będziemy mieć mniej awarii. Dzięki za uwagę, jeśli Wam się podobało, zapraszam do obserwacji. Do następnego razu. Cześć!